Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na reading vloga. Reading vloga w ramach akcji Wy wybieracie, ja czytam. Dawno tego nie mówiłam i chyba powiedziałam nawet inaczej niż zawsze, ale ważne, że się w ogóle zabrałam za nagrywanie tego filmu. Jest, uwaga, 29 września, godzina 20:13, więc zostały mi tak naprawdę 28 godzin, <laughs> żeby przeczytać te książki we wrześniu. Jak się domyślacie, nie uda mi się. Natomiast nie robię sobie aż takich wyrzutów, ponieważ Hrabiego Monte Cristo tom drugi skończyłam słuchać w połowie września. I dopiero w tamtym momencie jakby miałam takie poczucie, że mogę zaczynać wrześniowe książki. I największą ilością głosów wygrał, ku mojemu zdziwieniu, dlatego że chyba nigdy go jeszcze nie było w tej akcji, David Copperfield. Mam tutaj oba tomy, David Copperfield, tom pierwszy i tom drugi. Tom drugi, jak widzicie, jest jeszcze w folii. Tak jak go kupiłam, tak go nie wyjęłam, bo stwierdziłam, że wyjmę dopiero w momencie, w którym będę czytała. I zaczęłam właśnie sobie od tej książki. Jestem na stronie 221, czyli na rozdziale 12. Słucham tej książki w audiobooku, który jest dostępny za darmo na YouTubie, dzięki uprzejmości kanału Wolne Lektury. Jeżeli chodzi o dogrywkę, to było tam ponownie moje, w sensie dosyć duże zaskoczenie, bo nie sądziłam, że wy chcecie, żebym ja to przeczytała. I to jest na wschód od Edenu, chciałam powiedzieć na zachodzie bez zmian. Na wschód od Edenu Steinbecka. I ta książka wygrała z Targowiskiem Próżności, które było właśnie waszym drugim wyborem. Zacznę sobie tę książkę czytać, jak już uporam się trochę z grubasami, które czytam, które mam zaczęte w tym momencie. Tutaj są te grubasy. I wtedy zacznę czytać Na wschód od Edenu. Ale jeżeli chodzi o Davida Copperfielda, to ja tę książkę zaczęłam najpierw czytać, ale później przerzuciłam się na tego audiobooka i w sumie bardzo się cieszę, bo gdyby nie ten audiobook, to uważałabym tę książkę za bardzo nudną, dlatego że ona... Wiecie, ja jestem w połowie tego, no może jeszcze nie w połowie, ale tak czy inaczej dochodzę do połowy tego pierwszego tomu i tak naprawdę oprócz suchych faktów na temat życia Davida, to tu nie ma zbyt dużo emocji. Może były dwukrotnie gdzieś tam faktycznie wspomniane, to znaczy uzewnętrznione, a tak poza tym tego mi tutaj bardzo brakuje i tak jak mówię, gdyby nie to, że słucham tej książki, to na pewno bym się strasznie nudziła. Natomiast z drugiej strony Charles Dickens ma to do siebie, że on jest autorem, który bardzo rozwleka te początki i one naprawdę czasami mogłyby być o wiele, o wiele krótsze. Z drugiej strony domyślam się, z czego to może wynikać, jednak on zajmował się pismami w czasach, kiedy żył pismami. Generalnie on był bardzo znanym takim pisarzem, dziennikarzem, brytyjskim, dlatego też no, to była taka znana osobistość, w sumie dalej jest. No i może po prostu chciał w drugą stronę trochę iść w tych swoich książkach, on też na różne rzeczy zwraca uwagę, na przykład w opowieści o dwóch miastach skupia się na tej różnicy między Francją a Anglią. No a David Copperfield ma być taką powieścią o dorastaniu i życiu głównego bohatera, który wychowywał się bez ojca, wychowywał się z mamą i z jej służącą Peggotty, która jest przecudowną kobietą. Bardzo mi się podoba Peggotty. Ale to tyle w ramach wstępu. Ja zabieram się za czytanie mojego stosu hańby. <laughs> Przychodzę do Was z update'em czytelniczym. Postanowiłam, że ten vlog jednak nie będzie tylko vlogiem z Wy wybieracie, ja czytam, tylko po prostu takim ogólnym vlogiem z maratonu z literaturą klasyczną. No i sprawa wygląda tak, że jestem już Wam mówię, <laughs> na 583 stronie Na wschód od Edenu Steinbecka, Johna Steinbecka. I długo się nie odzywałam, dlatego że to jest też taka książka, która nawet nie, że długo się rozwija, tylko dużo czasu musi minąć, zanim my zrozumiemy, do czego ta fabuła w ogóle zmierza. I to jest książka, w której jest mnóstwo nawiązań biblijnych. Jeżeli się nie mylę, to chyba nawet z tyłu jest coś na ten temat napisane, ale podobno tego opisu z tyłu mamy nie czytać. I tych porównań jest tu mnóstwo. W szczególności jest porównanie, to nie będzie spoiler, bo każdy, kto przeczyta imiona, będzie wiedział, że to o to chodzi, do Kaina i Abla, czyli do biblijnej przypowieści ze Starego Testamentu. I to jest taka książka, która ma momenty, które mnie zachwycają, a są momenty, które mi się dłużą i są zbyt mozolne. To jest w ogóle pierwsza rzecz, którą zauważyłam na temat tej książki, kiedy rozpoczęłam jej czytanie, to to, że chyba King uwielbia Steinbecka, bo pisarsko, to znaczy inaczej, Kompozycyjnie, o, tego słowa szukałam, te książki są generalnie dosyć podobne. To znaczy długi wstęp, mnóstwo objaśnień na początku, połączenia, kto się z kim zna, kto jest z kim w związku, gdzie kto mieszka i tak dalej, i tak dalej. Tego jest mnóstwo z samego początku. Te 200 pierwszych stron to są takie, no to taki wiecie, trochę rozbieg. Później już to się gdzieś tam znika. To jest generalnie taka powieść o ludziach, o tym, jak się zachowują, o tym, co przyświeca ich życiom, jak różnią się ich osobowości. I wiecie, to nie jest książka, która by miała taką zwartą fabułę, tak jakbym, nie wiem, mogła powiedzieć o absolutnie żadnej książki teraz takiej nie czytam. Wszystkie książki, które teraz czytam, właśnie są takie. Ale no nie wiem, chociaż była Ani z Zielonego Wzgórza. I to ma pełną fabułę, a Na wschód od Edenu tego nie ma. <laughs> Tu z przodu jest napisane, jest jakaś groza nad tą doliną, jak gdyby stary duch tamtego umarłego oceanu pod nami nawiedzał ją i mącił powietrze nieszczęściem. To jest tak ukryte jak tajona boleść. Nie wiem, co to jest, ale widzę to i czuję w tutejszych ludziach. I widzicie, nawet ta wstawka na okładce, ona też Wam absolutnie nic nie mówi, tylko to, że to jest powieść o ludziach i faktycznie tak jest. Takim głównym bohaterem tej powieści jest Adam Trask albo Trask, chyba Trask, który przejawia się naprawdę przez całą książkę i do niego jest, no cały czas gdzieś tam wracamy do tego. I trochę to tak jest, że wokół niego się rozgrywa fabuła, ale niekoniecznie dotyczy jego w 100%. I on jako bohater jest... On trochę jest po prostu głupi i tak też jest traktowany przez innych, tak też jest nakreślony, trochę jako taka osoba, która jest wykorzystywana przez innych, ale są straszne postacie, takie jak na przykład Katy. Ja ją z jednej strony lubię, bo ona jest bardzo taką charakterną bohaterką, tylko ona jest niestety do bólu zła, po prostu. Ona jest złą osobą i tyle, nie ma żadnego wytłumaczenia dla niej. Ale z tego też względu jakby ona jest najbardziej konkretna w całej tej powieści. Oprócz tego Chińczyk, jego też bardzo lubię. Też uważam, że to jest bardzo ważna postać. Ale inni? No właśnie. Widzicie, jak to jest. To ciężko jest w ogóle opowiadać o tej książce, ja ją planuję już dzisiaj skończyć, dlatego też nie nagrywałam wcześniej update'ów, bo nie do końca wiem wciąż, do czego po prostu zmierza ta powieść. I jeszcze dzisiaj, jeżeli uda mi się tę książkę skończyć, bo ja się już z nią męczę od nie wiem, 10 dni, to przyjdę i konkretnie Wam powiem, co o niej sądzę. Oprócz tego planuję też dzisiaj skończyć Między aktami Virginii Woolf. I to jest ostatnia książka Woolf, którą, tak jak posiłkuję się tutaj opisem na skrzydełku, 26 lutego 1941 roku na kartach dziennika odnotowała, że skończyła pisanie Między aktami i planuje wydać tę powieść jesienią. 28 marca tego samego roku Woolf popełniła samobójstwo. Przypominam, Woolf popełniła samobójstwo przez wsadzenie, napakowanie sobie kamieni do kieszeni i weszła do wody. Więc ciężko mi się czyta tę książkę już z myślą, że Woolf była gdzieś na swojej granicy, ale niestety to nie jest jej najlepsza książka. Trochę mam takie poczucie, wiecie, na przykład jak to jest przy falach, które fragmenty fali czytał nam Łukasz, gdy byliśmy w Paryżu, no to tam czułam, że to jest Woolf i tam naprawdę jest, no po prostu piękne. Widzę, że kompozycyjnie to jest Woolf, widzę, że styl też jest Woolf, ale widzę też, że bohaterowie są typowo takie tej Virginii, bo Woolf ma to do siebie, że ona ma tych bohaterów, ona bardzo często ma ich mnóstwo, każdy z nich ma kilka określonych cech, ale oni nie są lepiej nakreśleni. To znaczy oni są pretekstem do przedstawienia wydarzeń. Nie są wcale aż tak mocno ważni. To znaczy też nie zawsze, ale tutaj akurat mam takie poczucie. Zostało mi 60 stron i oprócz tego trzecia książka, którą czytam, to Dzienniki Sylwii Plath i muszę się pochwalić, bo jestem już na stronie 203. Zaraz skończę pierwsze dzienniki. To są takie myśli Plath, które bardzo mocno kręcą się wokół mężczyzn i wokół poznawania ich, wokół ich adoracji. I ta pierwsza część trochę mnie przytłoczyła, jeżeli chodzi o ilość. Dla mnie tego jest za dużo. Mi niezbyt dobrze się czytało o mężczyznach, o tym, co ona czuła. Tu też ciekawe są zabiegi zmiany narracji i zdarza się, że jest narracja, w której Woolf zwraca się do nas, Plath zwraca się do nas, mówi, że idziesz, albo w ogóle mówi w trzeciej osobie liczby pojedynczej, mimo że ewidentnie widać, że to są sytuacje, które ona przeżyła. I to jest, dla mnie to jest trochę taka próba oddzielenia się od tego, co się wydarzyło, próba spojrzenia z perspektywy na to, bo widać, że Plath jest taką osobą, która czuje za dużo, w której głowie no jest mnóstwo myśli na minutę i czasami ją to przytłacza.
To bardzo widać po prostu na kartach tych dzienników. I jak już tak wspomniałam o śmierci Woolf, to też przydałoby się wspomnieć o śmierci Sylwii Plath. Ona włożyła głowę do piekarnika, włączonego oczywiście. Więc, aha, i w ogóle widać też w tych dziennikach uwielbienie dla Woolf. Widać, że tutaj jest to pisarka wspominana. Także ciekawe, ciekawe. Także tyle, jeżeli chodzi o ten update czytelniczy. Jeszcze się dzisiaj zobaczymy. Słuchajcie, dosłownie przed sekundą skończyłam Na wschód od Edenu. I oprócz tego, że się popłakałam na zakończeniu, to mam jedno, co chciałabym po prostu dopowiedzieć. To jest książka trochę jak Hrabia Monte Cristo, dlatego że obie trzeba przeczytać do końca, żeby dopiero powiedzieć, czy się podobało, czy nie. Bo pamiętacie, przy Hrabim ja byłam raczej sceptyczna, gdzieś tam w połowie, kiedy nagrywałam opinię, a gdy już skończyłam, to byłam zachwycona i wciąż jestem zachwycona zakończeniem Hrabiego Monte Cristo. Uważam, że jest przepiękne. Cristo, nie Christo. No i tak samo jest Na wschód od Edenu, gdzie tutaj ten początek dla mnie był absolutnie zbyt długi, ale on miał sens. Natomiast ostatnie 100 stron miało taką moc, że przepiękna, przepiękna książka. Bardzo ją Wam polecam. Tylko to raczej książka dla starszych czytelników i raczej dla takich, którzy lubią wymagające lektury, bo na pewno taką jest. Ja nic więcej Wam nie mówię. Nie musicie nic wiedzieć, zabierając się za tę książkę. Ja nic nie wiedziałam i wcale nie czuję, że mi coś umknęło. 5 na 5 gwiazdek.
Jak ja zaczynam? Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na przewodnik po... Co ja właściwie robię? Po tworzeniu witaminy PP. Dzisiaj jest dzień, w którym będę przez 4 godziny tylko i wyłącznie grzała. I mamy tak. To jest rurka z CaCl2, który pochłania, tak? Pochłania nadmiar, tak?
Wody.
Wody, tak. Tutaj mamy chłodnicę. Chłodnica jest chłodnicą prostą, nie potrzeba nam nic lepszego. Przez nią przepływa oczywiście woda, tu widać, że ona wypływa. Na szczęście. I tutaj mamy czaszę grzewczą, której się nie zalewa, bo jest bardzo droga, więc lepiej tego nie robić. W środku, jak widzicie, jest nasza substancja z metanolem, nasz kwas nikotynowy i kamyczki wrzenne.
Ale syf. Matko jedyna. Wszystko się klei. Ale krzywe to mam, no dobra. No wiecie co? Śmiać się ze mnie.
Jak tak można?
Ja tu działam naukowo. Chemia.
Przychodzę do Was z szybkim update'em czytelniczym. Nie ma tego dużo, dlatego że na wschód od Edenu dalej jest w mojej głowie i dalej jest w moim sercu. Ale zaczęłam w audiobooku Spóźnionych... Aha, w ogóle skończyłam Davida Copperfielda, tą pierwszy, to może od tamtego zacznę. Bo słuchałam tej książki miesiąc. Mam problem z Davidem Copperfieldem, bo w tym tomie pierwszym się praktycznie nic nie stało. Absolutnie, ja wiem, że Dickens jest jednym z takich najbardziej opisowych autorów tamtej dekady. Zresztą, no, wiecie, on to w ogóle, no jego życie się kręciło wokół pisarstwa, czy to właśnie książek, czy to jakichś dzienników i tak dalej. Więc no, on tego robił mnóstwo, ale to, jak on leci czasami wodą w tych książkach, to jest aż straszne. Bo to David Copperfield tom pierwszy ma około 550 stron. Ja jestem w stanie Wam dać pierwsza ważna sytuacja, druga ważna sytuacja. Jestem w stanie Wam wyznaczyć 4 ważne sytuacje, które dla tej książki były kluczowe i które na pewno będą miały znaczenie w kolejnym tomie. A tak poza tym, dlatego też się głębiej się nie wypowiadam, bo nic praktycznie jeszcze nie wiem. Zaczęłam w audiobooku słuchać Spóźnionych Kochanków Williama Whartona, czyli to jest już raczej współczesna klasyka jest. Rok 91, więc to już raczej taka klasyka nie jest, natomiast uważam, że akurat William Wharton to jest taki autor, który gdzieś się przejawia w tych kręgach klasycznych. Także tak, to czytam. Właściwie tego słucham. Kolejna książka, która w sumie też jest bardzo młoda, bo ona jest akurat z lat 80. Natomiast po raz kolejny o tej książce też się raczej wspomina już w ramach literatury klasycznej. 82. I to jest książka, która ma filmową okładkę, która wyjątkowo mi się podoba, czyli Kolor purpury. Alice Walker. Walker? O, nieważne. O tej książce mi na Instagramie bardzo często pisaliście, że adaptacja, a właściwie ekranizacja jest świetna i że powinnam ją sobie też obejrzeć. Tam na stronie 54 i powiem Wam, że czytałabym to na pewno dużo szybciej, gdyby nie to, że tu są specjalnie elementem kreacji bohaterki jest jej Nie chcę tego nazwać analfabetyzm, dysleksja, może tak to nazwijmy. Czyli na przykład pierwsze, na co teraz popatrzyłam, poręczy. Nie poręczy, tylko poręczy. Historia kobiety, która była wykorzystywana, jest wykorzystywana i przez swojego męża, i była wykorzystywana przez ojca. No i pisze listy do Boga. I nawet tu jest takie ładne zdanie, że ważne jest, że potrafi napisać Bóg. Wiecie, że jest w stanie dobrze przeliterować to słowo. To bardzo mi się, jakoś tak ruszyło mnie to. Ta książka ma 250 stron, no i też ją będę czytała. Oprócz tego, jakby mi było mało, prawda? Zaczynam mój reread portretu Doriana Graya. I na to się chyba bardzo, bardzo się cieszę. Będę czytała w innym tłumaczeniu niż to, w którym czytałam za pierwszym razem. Ale też, wiecie, znając już historię, wiedząc, z czym to się je, nie będę raczej zwracała takiej uwagi na fabułę, tylko na język i na te elementy, w których prawdopodobnie mogło być coś zmienione, bo my w końcu nie wiemy, jaka wersja powinna być tą ostateczną, bo sam Oscar Wilde wprowadzał wiele poprawek do tych książek. No, ale to tyle. Widzimy się. Przychodzę do Was z bardzo spóźnionym podsumowaniem tego reading vloga. Październik był dla mnie trudnym miesiącem, zresztą ten początek listopada też jest dla mnie bardzo trudnym miesiącem. I dlatego też taki straszny miszmasz tu jest. Zapowiadam też, że jeżeli mi się uda, to będzie ostatni reading vlog właśnie w takim stylu. Chciałabym trochę to zmienić, nie wiem, czy mi się uda, zresztą zobaczymy, jak to jest. Ale tak mówię to, bo może mnie to bardziej zmotywuje do tego, żeby faktycznie... Co się dzieje? Żeby faktycznie to się spełniło. I tak naprawdę nie będę Wam opowiadała o wszystkich książkach, jakie przeczytałam, bo już pojawił się wrapup na kanale i tam w tym wrap-upie opowiadam o wszystkim. Ale przyszłam, żeby podsumować Davida Copperfielda, którego skończyłam już w listopadzie. Kontynuowałam tę audiobookową przygodę z tą książką i niestety ja Wam jej nie polecam. Może gdybym przeczytała jakąś biografię Charlesa Dickensa, może gdybym jeszcze lepiej, to znaczy ja nie znam jakoś bardzo dobrze życia Dickensa, ale gdybym po prostu miała jakieś, wiecie, podstawy, to chętniej wyłapywałabym nawiązania do jego własnych przeżyć i tak dalej, i tak dalej. A tak, to niestety jest książka, która jest, to będzie brzydkie określenie bardzo, ja osobiście go nie lubię, częściowo jest nudna. Po prostu, bo jak na dwa tomy, które w sumie mają ponad 1000 stron, to tu się bardzo mało dzieje. I prawda jest taka, że tych emocji, jak mi brakowało przy pierwszym tomie, tak samo mi brakuje tutaj. My tak naprawdę na żadnym etapie tej książki nie czujemy większych emocji, nie czujemy napięcia, I wiecie, nie chcę tego też tłumaczyć tym, że jednak to jest starsza książka, bo wydaje mi się, że to nie jest kwestia tego. Wydaje mi się, że to nie ma absolutnie znaczenia, dlatego że ta książka po prostu miała taka być i ona nie jest satysfakcjonująca dla mnie jako dla współczesnego czytelnika, który jednak czyta tę książkę po ilu? 150, 160 latach od wydania, czy nawet więcej. A także wydaje mi się, że to może częściowo po prostu wynikać z tego upływu czasu, bo jednak opowieść o dwóch miastach też była bardzo taka długa, rozwleczona, ale ona miała to zakończenie, które chwytało za serce, które było częściowo niespodziewane. To samo się tyczy opowieści wigilijnej, która jednak jest bardzo ponadczasową powieścią. I coś chciałam jeszcze powiedzieć. Aha, i pamiętam, jak Gosia z kanału Tu Czytam w zeszłym roku w trakcie Wikoktober czytała samotnie. I ona też mówiła, że ten pierwszy tom to ją tak wymęczył, ale w tym drugim tomie podobno już się dzieje coś takiego, że ona się czuła bardzo zaangażowana. A w przypadku Davida Copperfielda ja na przykład czegoś takiego nie czułam. Jeżeli rozpatrywałabym tę powieść pod względem tego, czy ona była zaskakująca, satysfakcjonująca, to niestety nie, ale nie chcę też jej tak, wiecie, zero-jedynkowo oceniać, bo to też nie było założeniem autora, żeby tworzyć taką powieść. Teraz tak jeszcze zerknęłam na ten tył, że tutaj jest napisane, że to była powieść początkowo publikowana w odcinkach. I to samo się tyczy na przykład Targowiska Próżności, które też przeczytałam, bo zrobiłam DNF-a na 150 stron przed końcem. Nie dałam rady po prostu już tej książki. Już się tak z nią męczyłam, że stwierdziłam, że nie ma to żadnego sensu. I tutaj, i tam mam wrażenie, że gdybym czytała to w odcinkach, to może byłoby lepiej. Niestety dla mnie to jest bardzo duże rozczarowanie i ja wystawiam Davidowi 2,5 gwiazdki. I też tak chciałabym Was prosić, żebyście nie próbowali mnie uświadamiać, że ja tej powieści nie zrozumiałam, bo ja sobie zdaję sprawę, że ja na pewno nie wyłapałam tych nawiązań do życia, ale ja widzę, że ona mi się nie podobała. To nie jest tak, że jak na przykład w przypadku Braci Karamazow, gdzie ja czułam, że to nie jest jeszcze albo czas na tę powieść, albo nie jestem jeszcze wystarczająco dojrzała. Tam jakby nie jestem w stanie zero-jedynkowo określić, czy to na pewno nie jest moja książka. Przy Davidzie jestem w stanie. I tyle. <laughs> Ten maraton z literaturą klasyczną też tak wyszedł, jak wyszedł, bo tak jak już na początku mówiłam, co się działo. Ale dzięki uprzejmości wydawnictwa Świat Książki mam dla Was egzemplarz Żon i Córek. Jeden już poleciał w rozdaniu na Instagramie, jednym jeszcze będę chciała nagrodzić osobę, która najbardziej się udzielała w trakcie maratonu. A jeden postanowiłam tutaj dać Wam na YouTubie. I żeby wziąć udział w rozdaniu, napiszcie w komentarzu, W sumie co możecie napisać? Może zadam to samo pytanie, które zadałam w trakcie rozdania na Instagramie, czyli jaka jest Wasza ulubiona powieść z literatury wiktoriańskiej? Także bardzo dziękuję wydawnictwu Świat Książki, bo mam, w sumie nie wiem, czy powiedziałam, mam dla Was egzemplarz Żon i Córek w tym nowym wydaniu, ekskluzywnym wydaniu. A myślę, że warto jest sobie je trzymać na półce, bo jest naprawdę bardzo zadbane. I to by było na tyle. Jeżeli chodzi o listopadowy Wy wybieracie, ja czytam, to tam wybraliście mi Marinę największą ilością głosów i w dogrywce był Cień Utraconego Świata i Wojna Cukierkowa. Niestety wygrał Cień Utraconego Świata, bo miałam większą ochotę na Wojnę Cukierkową. Ale będę to czytała w listopadzie i już niedługo możecie się, to znaczy na początku grudnia prawdopodobnie możecie się spodziewać reading vloga. I to by było na tyle. Jeżeli czytaliście którąś z tych książek, to dajcie mi znać w komentarzach, jaka jest Wasza opinia. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!